17 maja 2018 roku wraz z grupą zapaleńców kolejowych zwiedzaliśmy Skandynawię. Pojedziemy spalinowym składem norweskiego przewoźnika NSB. Pierwszą większą miejscowością po drodze ze Szwecji jest Meråker. Z tego powodu linia kolejowa Trondheim-Storlien jest historycznie znana jako Meråkerbanen, kolej Meråker. Ostatni odcinek naszej wyprawy zakończyliśmy z przejazdem Fylkesvei 26, czyli drogi okręgowej 26. Dzisiaj jedziemy dalej w kierunku miasta Trondheim. Drogę przedstawia animowana mapa. Warto zastanowić się w związku z tym nad generalnymi warunkami budowy oraz utrzymania linii kolejowych i dróg w Norwegii. Inaczej niż w Szwecji czy w Niemczech, norweskie drogi są często wąskie, faliste i dziurawe. Szwecja czy Niemcy są państwami produkującymi samochody, mające silne lobby samochodowe. Inaczej jest w Norwegii. Tam wiele dróg jest nadal pokrytych jedynie tłuczniem. Dopiero w latach 60. i 70. ubiegłego wieku zaczęto na większą skalę pokrywać drogi asfaltem. Norwegia była wtedy jeszcze krajem stosunkowo biednym, a na dodatek posiadającym szczególnie złożone warunki topograficzne. Dla kolei oraz dróg należało wybudować niezliczoną ilość mostów, wiaduktów, tuneli. Stąd w Norwegii została ustalona 10, a nie 13-metrowa szerokość dróg, jak w Szwecji. W Norwegii najważniejsze było w ogóle poprowadzić przy ograniczonych środkach finansowych drogi do wszystkich regionów kraju, a nie od razu budować drogi o lepszym standardzie. Bez przesady można stwierdzić, że Norwegia ma najtrudniejszą topografię w Europie. Należy przebić drogi przez tunele, poprowadzić je nad lub pod rzekami i fiordami. Stąd Norwegia ma najwięcej tuneli drogowych na świecie, licząc je w stosunku do długości sieci drogowej. Ma ich bowiem 1100, a Szwajcaria na przykład tylko 363. Ich długość wynosi 800 km. Niemieckie tunele mają zaledwie długość 263 km, a szwedzkie jedynie 19. Poza tym w Norwegii istnieje ponad 30 tuneli morskich o głębokości do 287 metrów pod poziomem morza.
Utrzymanie takiej ilości obiektów kosztuje, tym bardziej, że występuje tu zmienna pogoda. Ciągłe wahania temperatury między mrozem i odwilżą, ogromne ilości śniegu i deszczu, jak i osuwiska stanowią dla powierzchni dróg mocne obciążenie. Na dodatek rozproszone w dolinach są pojedyncze domki. Trudno to wszystko sfinansować. Utrzymanie i modernizację istniejących, jak i budowę nowych dróg. W 2018 roku budżet państwa Norwegii przeznaczył w przeliczeniu około 30 miliardów złotych na drogi i kolej, z których infrastruktura kolejowa otrzymała 2/5 tej pozycji budżetowej. Z powodu ogromnych kosztów oraz ograniczonego użytku dla ogółu mieszkańców kraju, Norwegia posiada prywatną sieć drogową o długości 126 tysięcy kilometrów. Są to przeważnie drogi nieasfaltowe, pokryte jedynie żwirem. Z nielicznymi wyjątkami drogi te są do publicznego użytku, jednak za opłatą myta. Przeważnie na początku takiej drogi stoi szlaban. Zmotoryzowany podróżny sam otwiera i zamyka za sobą tę barierę, ale musi najpierw wypełnić schowaną w metalowej skrzynce ankietę, podając nazwisko, numer rejestracyjny samochodu oraz datę. Wypełniony oryginał wraz z opłatą myta wrzuca się do skrzynki, a kopię umieszcza w widocznym miejscu za szybą swojego samochodu. Jest to forma opłaty oparta na zaufaniu do podróżnych. Czasem na początku i końcu takiej prywatnej drogi można też spotkać żywego kasjera. Czasem zainstalowane są też elektroniczne barierki podobne do tych na parkingach. Tam opłatę uiszcza się albo gotówką, albo kartą. Poza tym Norwegia posiada publiczną sieć około 140 tysięcy kilometrów dróg, z których 18 400 kilometrów jest pokryte tylko tłuczniem. Najlepiej ułożone są tak zwane Riksvei, czyli drogi Rzeszy, drogi krajowe. Tam często trzeba, przynajmniej na pewnych odcinkach, również uiścić opłatę. Poza tym działają drogi okręgowe oraz drogi komunalne. W 2016 roku Norwegia podała, że posiada sieć kolejową o długości 3895 km. Ich główny kierunek biegnie z północy na południe. Jednym z wyjątków jest linia Meråkerbane ze Szwecji do Trondheim, po której obecnie jedziemy. Meråkerbane jest jedną z czterech norweskich linii kolejowych uznanych przez Europejską Komisję Gospodarczą ONZ za główną międzynarodową trasę transportową.
Ja. Nei, så bra.
Ja. Mm. Hæ? Ja. En sånn 17. mai-sløyfe. Ja. Hæ? Ja, ja. Da så. Ja, det er som du vil. Nei. Mm. Jeg kjørt nå på søndag Hell, jeg nå snart på Hell, ja. Mm. Skal fløyte litt ekstra i veka, ja. Ja. Det vet ikke jeg. Det spørs, vi har ingen av i Omløkka, men det kan hende det er noen som skal være med. Det vet ikke vi nå. Mm. <laughs> Ha det. Greit.
Jedziemy składem spalinowym NSB serii 92 o numerze kolejowym 03. Takie pojazdy są w użytku od 1984 roku. W zależności od konfiguracji mają od 90 do 114 miejsc siedzących. Ich prędkość maksymalna wynosi 140 km na godzinę. Rok po naszej wyprawie, w kwietniu 2019 roku, przewoźnik naszej podróży, norweskie koleje państwowe NSB, zmieniły nazwę na Vy, formalnie Vy Gruppen, spółka akcyjna. Obecny rząd w Norwegii mocno forsuje prywatyzację usług przewozów publicznych, więc nawet przewoźnik przecież nadal państwowy niczym nie powinien przypominać państwowego rodowodu. Po polsku nową nazwę można by przetłumaczyć jako widok, przegląd. Ale poza zmianą nazwy wszystko pozostało po staremu. Vy, czyli dawniejszy NSB, jest największą firmą transportową w Norwegii. Jako firma kolejowa obsługuje większość pociągów na liniach kolejowych w Norwegii, a także pociągi regionalne w Szwecji oraz autobusy dalekobieżne w całej Norwegii i Szwecji. Vy należy do Norwegii i podlega Ministerstwu Transportu. Na pokładzie pociągu znajduje się około 40-osobowa grupa ekspertów do spraw komunikacji z Berlina, Brandenburgii oraz Polski. Korytarz Rail Baltica został przedłużony w kierunku portów nad Morzem Północnym w Hamburgu i Amsterdamie do korytarza Morze Północne-Bałtyk. Obecny projekt uzupełniający nosi nazwę NSB CORE. To skrót od Związek Regionów Morza Północnego i Bałtyku. Zorganizowana przez berlińskiego eksperta doktora Jürgena Muracha wyprawa odbyła się w ramach tego właśnie unijnego projektu. Organizatorom podróży oraz dyrekcji i załodze pociągu serdecznie dziękujemy za umożliwienie nam zapisu naszej podróży.
W ostatnim odcinku naszej relacji z tej wyprawy przytoczyliśmy wypowiedź menadżera do spraw logistyki czołowego koncernu papierniczego Norske Skog, Jona Giemble. Od początku lat 2000 Giemble próbował przekonać państwowych i kolejowych decydentów do inwestycji w trasę, po której się poruszamy. Urzędnicy utrzymywali jednak, iż po tej linii nie ma więcej przewozów towarowych niż 100 tysięcy ton rocznie, więc większe inwestycje nie są celowe. Natomiast menadżer Jon Giemble komentował to rozpaczliwie. Od 2001 roku świat biznesu dziewięciokrotnie pokazywał politykom i urzędnikom transportu na spotkaniach i na papierze, że rzeczywisty ruch towarowy na tej linii Meråker wynosi 375 tysięcy ton. Ale to nie jest brane pod uwagę. Czy przychody z ruchu towarowego są całkowicie nieistotne?
Tym bardziej cieszy nas fakt, że na początku czerwca bieżącego roku zarządzający kolejową infrastrukturą w Norwegii, Bane Nor, przekazał publicznie rewelacyjne wiadomości. W najbliższych 5 latach kolej w tym regionie ma być doinwestowana bajkową wręcz kwotą w wysokości 5,5 miliarda norweskich koron, czyli około 2 miliardów 700 milionów polskich złotych. Elektryfikacja odcinku Trondheim-Stjørdal, Hell oraz dalszego odcinka Meråkerbanen do granicy ze Szwecją ma kosztować 2 miliardy koron. Tyle samo ma być wydane na zakup 14 nowych bimodalnych składów osobowych Stadler serii Flirt. Nowe pociągi mają mieć 2 razy więcej miejsc siedzących niż pociąg, którym się przemieszczaliśmy w trakcie tej podróży i rzecz jasna oferować lepszy niż obecnie komfort jazdy.
Habe ich das immer interpretiert, waren die auch offensichtlich nicht schlecht bezahlt. Und wir kamen also noch zwei oder drei andere Mitarbeiter, sind ja eben nicht zum öffentlichen Dienst zurück.
Pojawienie się sygnalizacji świetlnej oraz przytorowego systemu bezpieczeństwa DATC od tego punktu do najbliższego miasta Hell wskazuje na to, że jest to ważne miejsce dla kolejnictwa w tym regionie. Dlaczego? O tym za chwilę więcej.
Wir sind als gekommen und hat man versucht, Geld zu sparen.
Inwestycje w ten szlak będą składać się z 8 odrębnych projektów. Zakup nowych pociągów leży w gestii spółki Norske Tog, czyli Północny Pociąg, a za wszelkie inwestycje w infrastrukturę kolejową odpowiada jej zarządca Bane Nor, czyli kolej na północy. Docelowo na odcinku Trondheim-Steinkjer kursować mają 2 pociągi na godzinę.
Ja, ich habe am Ende meiner Schulzeit dann auch überlegt, ja, was könnte ich hier noch machen? Geschichte und sowas interessiert mich auch, ist aber alles brotlose Kunst, das habe ich schon damals, dann war es politisch aufgeladen. Und dann hatte ich schon ein Bewerbungsheft für die Verkehrshochschule in Dresden, die gibt es nicht mehr, die ist in der Uni angeschlossen worden gehabt und eine Mitschülerin von mir hat das auch gemacht. Und das wäre dann auch über einen Bauingenieur in die Richtung Eisenbahn gelaufen. Also das wäre schon möglich gewesen. Und dann habe ich plötzlich über einen Bekannten von Stadt- und Bezirksplanung erfahren und hatte die naive Vorstellung, ja, das ist dann noch umfangreicher und interessanter und was mit Menschen zu tun.
Hell, Hell på venstre side.
Also heute muss man sich entscheiden, wenn man so einen Beruf hat. Entweder geht man in die Verwaltung und hat keine Entwurfsarbeit, sondern nur Umgang mit Gesetzen und Regularien, um das Baugeschehen vorzubereiten, nicht? Bauleitplanung, Baurecht schaffen und wie das alles heißt.
Zbliżamy się do stacji Hell.
Ja, trocken und wahrscheinlich sehr detailliert,
Widać, że jak na warunki norweskie spotykamy tu rozległą infrastrukturę kolejową, stosowną do pełnienia funkcji węzła kolejowego.
Oder man geht in Militär, wo es dann was die Arbeitszeit
Za chwilę bowiem z prawej strony pojawią się doprowadzone do naszej linii tory innej, ważnej dla norweskiej sieci linii.
vielleicht
Landschaftsplanung und auch Politik.
ja,
Und hatte da, als ich dann fertig war, war das kein Ausbildung oder so, das Bibliothek.
ja,
War dann auch so Bölle, und dann es gibt so das war ja, zurück und hat mich war so auch Personal war gar nicht.
ja,
Also hat Probleme oder mehr
hat sich da etabliert so über die Jahre, ja.
Ja, aber hat also jetzt nicht gesetzt oder hat auch da
Ja, ja.
Animowana mapa pokazuje przebieg naszej podróży.
einfach erst
Na północnym wschodzie znajduje się lotnisko Værnes, potocznie zwane też lotniskiem Trondheim, bo to najbliższe większe miasto.
Lehrer, ja, ich hatte in der Grundklasse war Leute da,
Z miasta Hell na północ biegnie jedyna trasa kolejowa łącząca Norwegię ze swoją północną częścią.
musste erstmal,
Ma długość 695 km, prowadzi do miasta Bodø i nosi nazwę Nordlandbane, kolej północnej krainy.
den Altersvertreter ja auch, konnte dann auch noch,
Zwykle podaje się długość tej linii z Trondheim, która wynosi 726 km.
sowas noch ja,
Ich hatte, ja, zum Beispiel, ich wollte nach dem Abi erst Mathe studieren, weil ich war immer gut in Mathe und Physik.
ja,
Und dann habe ich doch gemerkt, ich wollte doch nicht, das hat verschiedene Gründe.
aha,
Also Geografie fand ich auch immer spannend und Geschichte sowieso.
ja,
Also danach habe ich mich auch relativ geeinigt, dass ich wieder zu Unterricht
ja,
Also wenn du selber nicht spannend findest, ich habe aber auch immer Matheunterricht
ja, ja, meine Klassenlehrerin oder die verantwortliche am Gymnasium, die war sogar bei uns zu Hause und die wollten schon, dass ich sollte ich Lehrer werden, Deutschlehrer, aber das war in der Schulklasse verpönt. Also auch wieder, bei mir kam dazu, auch politisch.
Wollte ich gerade sagen, ideologisch ja auch.
Ja, ich hatte nichts eigentlich, ich hatte nichts
Przed nami pojawia się tunel Gevingåsen o długości 4 km 400 metrów.
gewählt oder hing damit zusammen, dass ich eigentlich
Został otwarty w sierpniu 2011 roku i skrócił długość trasy kolejowej o 1627 metrów.
das war vorstellen und immer die naive Hoffnung, dass sich das noch demokratisiert, das ist natürlich aus heutiger Sicht absolut idiotisch gewesen.
Ale na wszelki wypadek koleje zachowały dawną trasę prowadzącą do portu miasteczka Muruvik, która odchodzi od naszego szlaku bezpośrednio przed tunelem.
Naja, es ist mittlerweile Meine Geschissen.
Do 2011 roku Muruvik też miał własną stację kolejową. Dzięki temu w przypadku ewentualnego wypadku w tunelu trasa nadal będzie gotowa do użytku.
Anecken, Eckigkeit. Ja, aber wer das dann wirklich ernst genommen hat, schnell
Ja.
ja,
Ja.
Ich weiß nicht, ob das in Kaiserzeit stammt.
Ja, das ist ja halt, ja.
Ja, wir gingen auf Penne.
In jeder.
Ja, das wurde nicht benutzt, aber Penne hieß das Gymnasium, das hieß ja anders.
Ja, ja.
Das ist ja
Wie lange steht das der Tunnel? Ein paar Kilometer?
das längste sind wir das mit dem Auto quer durch. Und das geht so weiter, das sind dann so beleuchtete Hohlräume eingearbeitet, sodass man die Baustelle hat. Das jetzt noch Tageslicht da wäre, was natürlich nicht der Fall ist. Und dann sind wir immer an zwei solche Stellen. Ich weiß nicht, wie lange man das machen muss. Und sie hat dann irgendwann mehr auch schon
Ja.
Tunel mamy już za sobą. Przed nami stacja Homla. Tu dziś kończymy naszą relację. Ostatnią część przedstawimy w kolejnym odcinku naszego programu.